Znaczy wiesz co, ja się nie czuję tak na sześćdziesiąt, tylko nieraz, nieraz sobie uświadamiam, że
Tam turyści, tam turyści. Mieliśmy nadzieję, że sami będziemy w Lejowej, ale to już nasze dziewczyny. Dzisiaj foczymy w stronę Polany Kuca na stokach Doliny Lejowej. Tam czerwone wierchy. Zadnia kopka. A na dole Dorotka siedzi. Miała się opalać, ale pewnie ucieknie, bo słoneczko się chowa. Dorotka już zjechała. Już są dwie Dorotki. I teraz na dół. Pięć minut i już zjechaliśmy do wylotu.